Co do cardio. Cardio wykonuję praktycznie tak samo jak w tygodniu piątym, nie pamiętam nawet, czy o tym wspominałem, czyli dwadzieścia pięć minut po treningu siłowym i dwadzieścia minut rano spaceru z pieskiem i wieczorem także dwadzieścia minut spaceru, więc tych kroków jest sporo, nie liczę, bo po prostu gdzieś tam mniej więcej mam swoje trasy, gdzie po prostu sobie idę. Ale cardio na bardzo niskim tętnie, bo maksymalnie dochodzę do tych stu dwudziestu i później już po prostu i myślę, że to także robi dobrą robotę, bo jeśli jesteśmy duzi, mamy tej masy mięśniowej już dużo, no to fajnie sobie po prostu no nie zajeżdżać się na tym cardio tak naprawdę. Więc jeśli jesteśmy ciężkimi zawodnikami, to według mnie najlepiej właśnie sprawdza się cardio na bardzo niskim tętnie. Przede wszystkim u osób także, które mają problem na przykład z utrzymaniem objętości nóg w okresie przygotowań, to z tych nóg na pewno będzie o wiele mniej po prostu przysłowiowo leciało, bo, bo po prostu jeśli tego cardio jest dużo, no to z tych nóg często ta objętość nam ucieka i nie są te nogi przede wszystkim zmęczone i to nawet po sobie zauważyłem. I według mnie najlepszy, najlepszym wyjściem jest bieżnia, nie rowerek, nie orbitrek, tylko po prostu chodzenie na niskim tętnie i wtedy te nogi będzie nam najlepiej utrzymać w jak najlepszej po prostu kondycji, można to powiedzieć, wyglądowej, będą najlepiej wyglądały.